Dzień dobry, nazywam się Joanna Ignasiak, reprezentuję firmę KIPP. Na tegorocznej edycji targów STOM prezentujemy produkty do systemu mocowań pod obróbkę pięcioosiową. Wśród prezentowanych produktów na szczególną uwagę zasługuje nowe imadło KIPP Flex, dedykowane dla maszyn pięcioosiowych oraz system mocowania Unilock, również pod obróbkę pięcioosiową. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest kształtowy system mocowań, który pozwala na zamocowanie detalu o dowolnym kształcie. Dla klientów, którzy chcą zoptymalizować procesy przezbrojeń, proponujemy wielokrotny system mocowania. Oparty jest on na rozpieraczach klinowych. Zainteresowanych naszą pełną ofertą zapraszamy do współpracy.